Dzisiaj po każdym zwycięstwie w Lidze Mistrzów kradnę jednego zawodnika z drużyny przeciwnej do swojego składu. Celem w tym odcinku, tak jak prawie zawsze, jest wygranie Ligi Mistrzów, a dzisiaj spróbujemy to zrobić najsłabszym zespołem z Ekstraklasy, którą w FIFA jest Termalica. W tym odcinku, tak jak w poprzednim, wszystkie mecze będę symulował, a to dlatego, że inaczej pewnie trwałby jakieś trzy godziny, no i film kończy się wtedy, kiedy wygram Ligę Mistrzów. I na starcie dajcie znać jeszcze w komentarzu, jakim klubem powinienem zagrać w następnym odcinku waszej chyba ulubionej serii na tym kanale, czyli odwracanie overalla. No i jak ktoś ogląda bez suba, to też fajnie jakbyście zostawili, bo do trzydziestu tysięcy zostało lekko ponad tysiąc, a fajnie jakby udało się przebić ten próg jeszcze w tym roku. No i chyba wszystko mamy ustalone, także możemy przechodzić do filmu. No jak widzicie, Termalica ma tylko półtora gwiazdki w FIFA, co oznacza, że jest najsłabszą drużyną z Ekstraklasy, także wybieram ich i zaczynamy pierwszy sezon. Jak widzicie, pierwszy mecz zagramy z Bayernem, no i na początku zmienię sobie formację na taką ze skrzydłami i z czterema obrońcami. Powiedzmy, że to będzie ta właśnie z S P O. No i tak wygląda mój skład na pierwszy mecz z Bayernem. Oczywiście wszystko będę symulował i zaczynamy od pierwszego meczu z Bayernem, który nawet remisujemy. No tego się nie spodziewałem, chociaż mimo wszystko w tym odcinku musimy wygrać, żeby dostać jakiegoś piłkarza, no ale zaczynamy naprawdę fajnie. A drugi mecz zagramy z Newcastle. No jak tak dobrze poszło z Bayernem, to może i tutaj, no tutaj trochę gorzej, bo w tym meczu przegrywamy trzy do jednego. Jak widzicie, trzeci mecz w tym sezonie zagramy z Atletico, więc symulujemy i znowu przegrywamy. No tym razem cztery do jednego, ale oczywiście próbujemy dalej. No i następny mecz gramy z Liverpoolem. Nie mam pojęcia, dlaczego te drużyny są aż tak mocne, no ale może akurat z Liverpoolem nam się jakoś poszczęści i znowu strzelamy dwa gole, no ale tracimy trzy, przez co po raz kolejny nie mogę sobie nikogo dodać do składu. No i wydaje mi się, że po prostu muszę czekać na mecz z jakimś słabszym rywalem, którym w sumie może być Olympiakos. Dlatego lecę z symulacją i mamy tutaj remis. No szkoda, bo Olympiakos wyrównał w siedemdziesiątej trzeciej minucie, no i znowu nic nam to nie daje. Zobaczmy sobie jeszcze szybko na tabelę, a tutaj jesteśmy na trzydziestej pierwszej pozycji z dwoma punktami. Mamy już pięć meczów za sobą rozegranych, no a teraz zagramy z Napoli. Tutaj raczej nie przewiduję zwycięstwa, no ale może... No i wygraliśmy, tego się naprawdę nie spodziewałem, ale jest to pierwsza wygrana, co oznacza, że po raz pierwszy w tym odcinku mogę sobie dodać kogoś do składu. No i zaraz przejdziemy do składu właśnie Napoli, żeby zobaczyć, kogo mogę sobie od nich zabrać. I sprawdźmy w ogóle, którzy oni są w tabeli, a są na dwudziestym miejscu. Wchodzimy w ich skład i kogo my tutaj mamy? Milinkowicz, Savic, Meret, ale bramkarz raczej nas nie interesuje. Bardziej patrzyłbym tutaj na jakiegoś Kevina De Bruyne. No i tak jak mówiłem, właśnie jest Kevin De Bruyne, nad którym na pewno się zastanowię, bo jest to jeden z moich ulubionych piłkarzy obecnie grających. Jest też Scott McTominay, który jest młodszy, chociaż my gramy w trybie turniejów, więc tutaj akurat nie ma znaczenia ich wiek, no ale z tego co pamiętam ma on troszkę mniej overalla od właśnie De Bruyne. No i patrząc na atak jeszcze jest teoretycznie Lukaku, ale ja chyba tak jak na początku myślałem, tak właśnie postawię sobie na Kevina De Bruyne, który zaraz zamieni Napoli na Termalikę. Przechodzimy do ławki rezerwowych i tutaj właśnie pojawił się Kevin De Bruyne, którego sobie dodałem do Termaliki. No i on oczywiście wskakuje na S P O za strzałka. No i ten upgrade jest o aż dwadzieścia cztery punkty overalla. Nie wiem, czy na początku to powiedziałem, ale jeśli kradnę jakiegoś zawodnika, to mogę sobie wybrać dowolnego piłkarza, no i w tym przypadku jest to Kevin De Bruyne. Możemy lecieć już do kolejnego meczu, który tym razem zagramy z Bayerem Leverkusen. Także zobaczmy, czy De Bruyne tutaj nam coś pomoże. Raczej nie liczę na zwycięstwo, no i tak jak myślałem, przegrywamy tym razem trzy do dwóch.
Jesteśmy na trzydziestej pierwszej pozycji, więc już nie ma szans, żeby wejść nawet do playoffów, a ostatni mecz zagramy z Unionem. Może akurat uda nam się wygrać, sprawdźmy i niestety tutaj przegrywamy trzy do jednego, co oznacza, że pierwszy sezon kończymy z jednym zwycięstwem oraz jednym upgrade'em w postaci Kevina De Bruyne na środkową pomoc ofensywną. No i jak widzicie, niestety odpadliśmy i właśnie w taki sposób będzie wyglądał ten odcinek. A teraz przechodzimy do drugiego sezonu. Przed nami drugi sezon, skład oczywiście się nie zmienia i wygląda właśnie w taki sposób, także lecimy z pierwszym meczem z Atalantą, który remisujemy, no i znowu nic nam to nie daje. Drugi mecz zagramy z Bayernem Monachium i w pierwszym sezonie udało nam się zremisować bez Kevina De Bruyne, więc może teraz uda nam się wygrać, a niestety przegrywamy trzy do dwóch. No ale chociaż De Bruyne strzela dla nas gola. Przed nami kolejny mecz z Olimpikiem Marsylią, no i może tutaj uda się wygrać, a ten mecz kończy się wynikiem trzy do jednego dla właśnie Marsylii. Kolejny w kolejce jest Galatasaray, przechodzimy od razu do symulacji i tutaj przegrywamy aż pięć do zera. No naprawdę nie wiem, co tutaj się stało. Następny mecz to Atletico Madryt i znowu przegrywamy, a tutaj aż trzema bramkami. Następny jest Inter, no i tutaj proszę, żebyśmy wygrali, to niestety przegrywamy dwa do trzech. A szkoda, szkoda, naprawdę przydałoby nam się już kolejne zwycięstwo, bo po sześciu meczach mamy tylko jeden punkt i jesteśmy na przedostatnim miejscu w tabeli. No ale lecimy teraz z Newcastle, no tutaj też nie, niestety też nam nic to nie daje, bo przegrywamy jeden do zera. No i przechodzimy do ostatniego meczu w drugim sezonie, który rozegramy z P S V. Sprawdźmy, zobaczmy, jak tutaj będzie i znowu przegrywamy. No i drugi sezon totalnie nic nam nie daje. A trzeci sezon zaczynamy od meczu z, z drużyną z Austrii, Oberbank Ried. No i przejdźmy do symulacji. Może tutaj uda się wygrać, no bo ta drużyna jest troszkę słabsza. No i jak widzicie, wygrywamy, przez to znowu mogę sobie zupgrade'ować mój skład. A żeby zobaczyć zawodników, jakich mogę sobie dodać, muszę wejść na Futbina, bo inaczej nie widać ich overalli. No i najlepszym zawodnikiem będzie ktoś taki jak Mark Grosse, który może być pomocnikiem, napastnikiem albo skrzydłowym i ma sześćdziesiąt osiem overalla. I to właśnie on wlatuje na prawe skrzydło, a Fassbendera przerzuciłem na lewe. Lecimy z kolejnym meczem, tym razem zagramy z P S G, więc może być naprawdę ciężko, ale zobaczmy, no i niestety przegrywamy trzy do zera. A kolejny mecz zagramy z Wikingami, symulujemy i tutaj powinniśmy wygrać i tak jak myślałem, wygrywamy. Tak jak ostatnio przechodzimy do Futbina i patrzymy, kogo mogę sobie ukraść. Okej, mamy kogoś takiego jak Tripić, który ma siedemdziesiąt sześć overalla i jest zdecydowanie najlepszym zawodnikiem tego składu, no i właśnie on za chwilę ulepszy mój skład. A Tripić wchodzi do mnie na lewe skrzydło. Kolejny mecz zagramy z Monaco, a tak wygląda mój skład przed meczem. Symulujemy i przegrywamy dwa do jednego. Kolejny mecz jest z Liverpoolem, no i to po raz kolejny nie wróży nic dobrego, ale sprawdźmy, symulujemy, no i przegrywamy trzy do dwóch. Kolejny natomiast będzie Espanyol i tutaj już mamy jakiekolwiek szanse, więc trzymajcie kciuki, żeby się udało. No a ten mecz przegrywamy trzy do jednego. Zobaczmy w ogóle, na którym jesteśmy miejscu w tym sezonie, a po sześciu meczach jesteśmy na miejscu dwudziestym czwartym, co oznacza, że jakby udało się utrzymać na tej pozycji, to zagralibyśmy w playoffach. A tym razem czeka nas mecz z Cremonese i tutaj przegrywamy dwa do jednego. Teraz zagramy z Osasuną z Ligi Hiszpańskiej, no i zobaczmy, co tutaj nas czeka i kolejny mecz niestety przegrywamy. No i jak się okazuje, to był ostatni mecz w tym sezonie. Możemy jeszcze sobie zobaczyć tabelę, na której skończyliśmy. No i w sumie nie było najgorzej, bo skończyliśmy na miejscu dwudziestym dziewiątym.
Lecimy z kolejnym sezonem, a tym razem zaczynamy od meczu z Olimpikiem Marsylią. Jak widzicie, mój skład się nie zmienia, a my symulujemy i... No i tego się nie spodziewałem, ale tutaj wygrywamy. Kondogbia nawet dostał czerwoną kartkę, no i zaraz sobie sprawdzę, kto tam dokładnie teraz gra, żeby można było sobie podebrać jednego zawodnika. Z takich ciekawszych nazwisk jest Rui, Kondogbia, kto tutaj jeszcze jest, jest Bakola, szkoda, że nie jest to Barcola, Timothy Weah, który wydaje się naprawdę dobry, jest też Mason Greenwood, no ale skrzydła mamy już zaopiekowane, no i zapomniałem o tej legendzie, czyli Pierre-Emerick Aubameyang, który też oczywiście gra tutaj na napastniku, ale ja dla pewności wejdę sobie na Futbina, żeby zobaczyć, jakie mają overale. No i tutaj najlepszy jest teoretycznie Pavard na środek obrony, jest też Rabiot, Mason Greenwood, który ma osiemdziesiąt dwa overalla, a Aubameyang ma tylko osiemdziesiąt jeden. No i wiecie co, ja chyba postawię po prostu na najlepszego zawodnika, czyli w tym wypadku Pavarda z oceną osiemdziesiąt cztery. No bo wydaje mi się, że w symulacji to właśnie głównie chodzi o ten overall i Pavard wchodzi za Isika, no i ten skład wygląda już coraz lepiej. O to w tym odcinku oczywiście chodziło, a drugi mecz zagramy z Trabzonsporem, czyli drużyną turecką i może akurat uda się wygrać. I tak jak myślałem, wygrywamy jeden do zera i w tym wypadku też muszę wejść na Futbina, żeby zobaczyć, kto tam gra. Tutaj już tak dobrze nie jest, ale z tego co widzę, to właśnie do tej drużyny przyszedł Onana. No i w sumie patrząc na tych innych zawodników, jest też drugi bramkarz turecki, no ale Onana wydaje się tutaj ciekawszą opcją. Mendy na środek pomocy, no ale ci zawodnicy nie są jacyś wybitni, dlatego ja postawię sobie właśnie na bramkarza. Z bramki schodzi Mleczko, a wchodzi Andre Onana i tak prezentuje się mój skład przed kolejnym meczem z Arsenalem. No i jakbyśmy tutaj wygrali, no to naprawdę byłby to spory upgrade, ale szczerze mówiąc raczej na to nie liczę. Sprawdźmy, może akurat się zaskoczę. Tutaj przegrywamy cztery do dwóch. Kolejny mecz zagramy ze Sportingiem i wydaje się, że też raczej będzie ciężko, żeby tutaj wygrać, no ale sprawdźmy, może znowu się zaskoczę. Niestety nie, przegrywamy trzy do jednego. Sprawdźmy w ogóle, jak wygląda tabela, a jesteśmy na dwudziestym pierwszym miejscu, no i jeszcze byśmy się zmieścili w playoffach, a następny mecz zagramy z Barceloną. Jak widzicie, Grosse dostał czerwoną kartkę, co mi szczerze mówiąc umknęło, dlatego przed kolejnym meczem z Barceloną muszę go zmienić. No i na ten mecz wejdzie Fassbender. Symulujemy i sprawdźmy, no tak jak myślałem, raczej było to niemożliwe, a z Barceloną przegrywamy trzy do jednego. Kolejny mecz Bayern Monachium i prawdopodobnie kolejna porażka, no ale może tutaj coś mnie zaskoczy, ale raczej nie, tak jak myślałem, przegrywamy trzy do jednego. Do kolejnego meczu z Atalantą Bergamo podchodzimy takim składem, który oczywiście się tutaj nie zmienia, przegrywamy trzy do jednego. Przed nami ostatni mecz z Monaco, a na koncie mamy sześć punktów, no i raczej wejście do playoffów jest niemożliwe, ponieważ nawet jeśli byśmy wygrali kolejny mecz, to i tak mamy dziewięć punktów, które w sumie nie za dużo nam daje. Przechodzimy do prawdopodobnie ostatniego meczu w tym sezonie z Monaco i przegrywamy trzy do jednego i widzimy się w kolejnym sezonie. Jeśli dobrze liczę, to jest to już piąty sezon. Zaczynamy od meczu z Arsenalem. Sprawdźmy, kto tutaj wygra i niespodziewanie mamy remis, a szkoda, bo jakbyśmy wygrali, to naprawdę upgrade byłby przepotężny. Lecimy do kolejnego meczu, tym razem zagramy z Brugią, no i tutaj przegrywamy dwa do jednego. Kolejny mecz zagramy z Olympiakosem. Mam wrażenie, że te wyniki są nieco losowe, bo raz remisujemy z Arsenalem, a za chwilę przegrywamy z Olympiakosem cztery do dwóch.
No ale co zrobić? Kolejny mecz jest z Kopenhagą i może tutaj uda się wygrać. Sprawdźmy. No i chyba pierwszy raz w tym odcinku mamy bezbramkowy remis po zero. Kolejny mecz będzie równie ciężki, bo zagramy z Interem Mediolan, który znowu remisujemy po jeden. Tym razem zagramy z norweskim Tromso. Może tutaj uda się wygrać, bo ten klub nie wydaje się jakoś ultra mocny, no ale niestety wynosimy tylko remis. Sprawdźmy sobie tabelę, jak to wygląda. A po sześciu meczach jesteśmy na trzydziestym trzecim miejscu z czterema punktami, a kolejny mecz zagramy z Realem Madryt. A raczej nie liczę na to, że uda nam się wygrać i tak jak myślałem, przegrywamy trzy do jednego. A ostatni mecz zagramy ze Sportingiem i jeśli uda się wygrać, to możemy sobie kogoś dodać do składu, ale w tym wypadku niestety się nie udaje, przez co w tym sezonie chyba nie wygraliśmy ani razu, no i tak naprawdę można go spisać na straty. Lecimy z kolejnym sezonem i tutaj zaczynam od meczu z Interem Mediolan, który niespodziewanie wygrywamy dwa do jednego po dwóch golach Jimeneza. No i zobaczmy, kto tam aktualnie gra. Z lepszych zawodników jest oczywiście Yann Sommer, na obronę jest De Vrij, Akanji, Bastoni, który chyba jest ich najlepszym zawodnikiem obecnie. W pomocy jest oczywiście Zieliński oraz Barella z ciekawszych zawodników. No i na ataku nie mogło zabraknąć Lautaro Martineza. No i szczerze mówiąc zastanawiam się właśnie nad nim oraz nad Bastonim. Wydaje mi się, że tutaj najlepszym wyborem będzie upgrade napastnika i to właśnie Lautaro Martinez zaraz wejdzie do mnie na atak. A Lautaro wchodzi za Jimeneza, tak jak wcześniej mówiłem, właśnie na atak. Lecimy z kolejnym meczem, tym razem z Tottenhamem. Tutaj też fajnie by było wygrać. Może Martinez nam w tym pomoże, ale niestety przegrywamy dwa do zera. Trzeci mecz zagramy z Bodo i patrząc na mój obecny skład, wydaje się, że raczej powinniśmy to wygrać, no ale zobaczmy i tylko i wyłącznie mamy remis. Kolejny mecz zagramy z Villarrealem, który po symulacji remisujemy zero do zera. Sprawdźmy sobie, jak wygląda tabela w tym sezonie, kogo my tutaj mamy. No i po czterech meczach jesteśmy na dwudziestym trzecim miejscu. Następny mecz zagramy z Manchesterem City. No i w sumie jestem ciekawy, czy po raz pierwszy uda nam się wejść do playoffów. Symulujemy i patrzmy, kto tutaj wygra. No i tego się naprawdę nie spodziewałem. No i póki co jest to największe zaskoczenie w tym odcinku, bo wygrywamy z Manchesterem City jeden do zera, ale tutaj ilość bramek jest nieważna, ponieważ najważniejsza jest informacja, że wygrywamy. Wejdźmy sobie jeszcze na skład Manchesteru City. Mamy tutaj Donnarummę, no ale w sumie już mamy bramkarza. No i zastanawiam się, kogo bym mógł sobie właśnie wrzucić do składu. Jest oczywiście Rodri, który w FIFA ma dziewięćdziesiąt jeden overalla. Jest też Reinders na środek pola. No i oczywiście Erling Haaland. No ale na atak przed chwilą wziąłem sobie Martineza. Mógłbym teoretycznie zmienić formację na taką z dwoma napastnikami. No i chyba właśnie tak zrobię, ponieważ fajnie by było mieć Haalanda w swoim składzie. No i z tego co widzę, ten Grosse może też grać na środku pomocy i chyba właśnie sobie z tego skorzystam. Tylko oczywiście muszę zmienić taktykę. No a postawimy na formację cztery cztery dwa z Haalandem oraz Martinezem na ataku. No i wydaje się, że takim składem wyjdziemy na kolejny mecz i co by nie mówić, jest on naprawdę mocny. Przechodzimy do meczu z Kopenhagą i niestety tutaj remisujemy po jeden. No i jak widzicie, jest to miejsce dziewiętnaste, więc mamy nawet sporą szansę, żeby zagrać w playoffach. Na ten mecz muszę zmienić sobie lewego obrońcę, bo nie zauważyłem, że dostał czerwoną kartkę i powiedzmy, że zagra tutaj Wolski. Patrzymy, czy uda nam się zabrać kogoś z Atletiku i niestety nie, przegrywamy ten mecz trzy do jednego.
No i znowu tym razem Kevin De Bruyne dostaje czerwoną kartkę. Ja nie wiem, co ci zawodnicy robią, ale wygląda na to, że muszę go zmienić. I przechodząc do tabeli, przed ostatnim meczem z Juventusem jesteśmy na dwudziestym czwartym miejscu. Więc jeśli teraz uda nam się wygrać, to na pewno wchodzimy do playoffów, ale jeśli zremisujemy, to jest duża szansa, że odpadamy. Bez przedłużania sprawdźmy, jaki będzie wynik rywalizacji właśnie z Juventusem, a będzie to niestety porażka pięć do dwóch, przez co prawdopodobnie odpadamy. No i jak widzicie, niestety odpadamy, a ja sprawdzę sobie jeszcze, które ostatecznie miejsce zajęliśmy, a jest to miejsce dwudzieste siódme. No i zaczynamy od meczu z Nantes, który raczej powinniśmy tutaj wygrać, a no i tak jak myślałem, wygrywamy i po raz kolejny nasz lewy obrońca dostaje czerwoną kartkę, nie wiem, o co z nim chodzi. No i z tego co widzę, Haaland też pudłuje karnego. Sprawdźmy, kto teraz gra właśnie w Nantes. No i szkoda, że z tego poziomu nie widać ich overalla, bo w takim wypadku muszę przejść na Futbina, a tutaj jak widzicie są naprawdę średni zawodnicy i w sumie najlepszym by był Anthony Lopes, który jest bramkarzem, no a jego oczywiście nie potrzebujemy, więc mój wybór pada na Coquelin, który jest najlepszym środkowym pomocnikiem w tej drużynie. I za Kurzawę właśnie wchodzi Francuz, który lekko ulepsza tą drużynę. Tutaj jeszcze muszę wymienić tego lewego obrońcę i takim składem przechodzimy do meczu z Barceloną. Lecimy z symulacją i sprawdźmy, może jakimś cudem. No i powiem szczerze, tego się nie spodziewałem, wygrywamy z Barceloną jeden do zera, co oczywiście świadczy o tym, że za chwilę mogę sobie wybrać dowolnego zawodnika z Barcelony i dodać go do Termaliki. Przejdźmy jeszcze najpierw do składu, żeby zobaczyć, kogo najbardziej potrzebujemy. No i oczywiście jest Yamal, który mógłby wejść na prawą pomoc. Co prawda bardziej przydałby nam się jakiś obrońca, ale Barcelona raczej słynie właśnie z napastników, ewentualnie pomocników. Żeby nie było, sprawdzę sobie jeszcze, jak dokładnie wygląda ich jedenastka. Jest Szczęsny, jest Ter Stegen, którzy raczej mi są niepotrzebni. Jest Balde, który byłby fajnym wzmocnieniem na lewą obronę, no ale nie chciałbym marnować zawodnika Barcelony na właśnie lewą obronę. Co prawda na prawej jest Koundé, no ale też wydaje mi się, że nie jest to najlepsza opcja. Ja będę wybierał pomiędzy Pedrim a Lamine Yamalem. Pedri ma aż dziewięćdziesiąt overalla, a Yamal osiemdziesiąt dziewięć i mógłbym zamienić skrajnych pomocników i za Grossę dodać Yamala i właśnie w tym kierunku pójdziemy. Także za Grossę wchodzi Lamine Yamal, który jest naszym nowym prawym pomocnikiem. Przed nami mecz z Tottenhamem i zobaczmy, jaki mamy tutaj wynik i po raz kolejny wygrywamy. Także z tego co widzę, w końcu nasza pasa się odwróciła, no i zaczynamy wygrywać. Po trzech kolejkach mamy dziewięć punktów, co wygląda naprawdę dobrze, a ja mogę sobie ukraść dowolnego zawodnika właśnie z Tottenhamu. No i tutaj chociażby jest Cristian Romero, jest Destiny Udogie, jest Mickey van de Ven, Pedro Porro, James Maddison, Kulusevski, Xavi Simons czy Solanke i Richarlison. Mi do składu najbardziej jest potrzebny dobry obrońca, a takim bez wątpienia jest Mickey van de Ven. No i wchodzi on za Kasperkiewicza na środkową obronę. Lecimy z czwartym meczem w fazie ligowej z Atletikiem. Tutaj niestety przegrywamy, a szkoda, bo nie wiem jakim cudem, ale z tego co widzę grał tutaj Mbappé. W kolejnym meczu czeka na nas Arsenal i tutaj zremisujemy. Po pięciu kolejkach jesteśmy na miejscu dziesiątym i wygląda to naprawdę obiecująco. Teraz zagramy z Atalantą, znowu remisujemy, a nasz lewy obrońca po raz kolejny dostaje czerwoną kartkę. Teraz zagramy z Interem, z którym już raz wygraliśmy, może uda się drugi raz, no i pięknie wygrywamy jeden do zera. Jak dobrze pamiętacie, to ostatnio zastanawiałem się nad Bastonim i postanowiłem, że Pavarda przesuniemy na prawą obronę, a za Kopacza wejdzie za chwilę Bastoni. No i wydaje się, że tym składem już powoli możemy konkurować z najlepszymi zespołami w Lidze Mistrzów, a kto wie, może nawet wygrać puchar. No i przed nami ostatni mecz w fazie ligowej i tutaj niezależnie od wyniku i tak przechodzimy dalej, no i wygrywamy. A najlepszym zawodnikiem Bodo jest Patrick Berg, który w sumie i tak ulepszy moją pomoc. Berg ulepszy moją środkową pomoc i fazę ligową kończymy na wysokim piątym miejscu, co oznacza, że z pominięciem playoffów wchodzimy do jednej ósmej finału. A tutaj dwumecz zagramy z Atletico Madryt. No i zobaczmy, co stanie się w pierwszym meczu, a tutaj przegrywamy niestety dwa do zera. No jeśli teraz nie uda nam się wygrać trzema bramkami, to odpadamy i remisujemy, co oznacza, że musimy spróbować jeszcze raz w kolejnym sezonie, ale wygląda to już naprawdę dobrze. No i nie zmieniając składu, przechodzimy do być może ostatniego sezonu w tym odcinku, a tutaj pierwszy mecz zagramy z Borussią i udaje się go wygrać. Zobaczmy, jak wygląda aktualny skład Borussii. Z ciekawszych jest Kobel na bramkę, Schlotterbeck na środek obrony, ale tę pozycję akurat mamy bardzo dobrze obstawioną. Jeszcze jest Job Bellingham, który raczej nam się nie przyda. Jest też Karim Adeyemi na lewą pomoc, a ja finalnie do składu wziąłem sobie Kobla. I lecimy z kolejnym meczem, tym razem z Arsenalem, z którym już nie zliczę, ile razy przegraliśmy, dlatego może teraz w końcu uda się wygrać i niestety znowu przegrywamy dwa do jednego. W następnym meczu czeka na nas Liverpool, no i znowu bardzo ciężko będzie wygrać, ale kto wie, może się uda i przegrywamy trzy do zera. Po trzech meczach niespodziewanie mamy tylko trzy punkty i następny mecz zagramy z Atletico Madryt, z którym na szczęście udaje się wygrać. No i patrząc na nasz skład, musielibyśmy sobie wziąć albo lewego obrońcę, lewego pomocnika, albo środkowego pomocnika, więc czas zobaczyć, kogo mogę sobie wziąć właśnie z Atletico. Na lewą obronę jest Javi Galan, w pomocy jest oczywiście Conor Gallagher, no i w sumie jedynym takim ciekawym wyborem byłby Julian Alvarez, no ale napad cały mamy już zajęty, więc wydaje się, że powinniśmy sobie wziąć zawodnika z pozycji, na której jeszcze nie mamy nikogo dobrego, no i właśnie będzie to Javi Galan na lewą obronę. No i zobaczcie, mamy już całą jedenastkę zupgrade'owaną. Wygląda naprawdę dobrze i pytanie, czy jest to jedenastka na wygranie Champions League? No wydaje mi się, że jeszcze nie, ale naprawdę niewiele brakuje. Zagramy teraz z Molde i to powinno być gładkie zwycięstwo, no i wygrywamy trzy do jednego. Najlepszym zawodnikiem Molde jest Magnus Wolf Eikrem, który usiądzie u mnie na ławce. Lecimy z kolejnym meczem w fazie ligowej, tym razem zagramy z Unionem, no i tutaj niespodziewanie przegrywamy. I po sześciu kolejkach jesteśmy dopiero na dwudziestym miejscu, więc słabiej niż w ostatnim sezonie. Teraz przed nami Slavia Praga i tutaj wygrywamy bez problemu trzy do zera. I najlepszym zawodnikiem Slavii Praga jest właśnie ten zawodnik, czyli Provod. I ostatni mecz w fazie ligowej, czyli Ajax. Jeśli tutaj wygramy, jest szansa, że wejdziemy bezpośrednio do jednej ósmej finału. No i zobaczmy, czy uda nam się wygrać. Niestety nie, tylko remisujemy z Ajaxem, co w tym wypadku daje nam tylko albo aż grę w playoffach z Napoli. I od razu przechodzimy do pierwszego meczu właśnie z Napoli, który remisujemy po dwa. O wszystkim przesądzi rewanż, który przegrywamy jeden do zera. No i niestety tym razem odpadamy już w playoffach. Możemy przejść do kolejnego sezonu i tutaj zaczynamy od meczu z Interem, który niestety przegrywamy. Teraz zagramy ze Spurs i tutaj tylko remisujemy, a Haaland dostaje czerwoną kartkę. Następny mecz jest z Bodo, który znowu remisujemy i przychodzi czas na mecz z Villarrealem, który w końcu wygrywamy. Sprawdźmy, jak wygląda ich skład i tutaj postawię na Moleiro, który może wejść na lewą pomoc. Następnie gramy z City. Jeśli tutaj uda się wygrać, to możemy po raz kolejny naprawdę fajnie ulepszyć nasz skład. No i trochę niespodziewanie wygrywamy, a tutaj wydaje się, że najlepszą opcją będzie Rodri, który w FIFA ma dziewięćdziesiąt jeden oceny i fajnie ulepsza pozycję środkowego pomocnika w naszym składzie. I wchodzi on na środek pomocy. Patrząc na ten skład, teraz już na pewno możemy nim wygrać Ligę Mistrzów, a kolejny mecz zagramy z Kopenhagą i również udaje się go wygrać. A Rodri w pierwszym meczu już dostaje czerwoną kartkę. A tutaj najlepszym zawodnikiem jest bramkarz z oceną siedemdziesiąt siedem Kotarski.
My przechodzimy do kolejnego meczu z Atletikiem. Jeśli teraz uda się wygrać, no to prawdopodobnie sprowadzę sobie Williamsa, a tutaj niestety tylko remisujemy i Williams strzela nam gola. Przed nami ostatni mecz w fazie ligowej z Juventusem, no i wygrywamy dwa do jednego. Najlepszym zawodnikiem Juventusu obecnie jest Bremer i to on zaraz wejdzie do mojego składu. A pierwszy mecz w playoffach zagramy z Benficą Lizboną, ale przed pierwszym meczem muszę ściągnąć Martineza, który dostał czerwoną kartkę. No i póki co tak pozamieniałem, że Van de Ven zagra na lewej obronie, a Bremer na środku. Lecimy z pierwszym meczem i wygrywamy dwa do zera, a z Benfiki zabieram sobie Otamendiego. Lecimy z drugim meczem, który również wygrywamy, a cały dwumecz kończy się wynikiem cztery do jednego. Przez to teraz meldujemy się w jednej ósmej finału z Juventusem, ale jeszcze przed tym dodajemy kogoś z Benfiki i kolejnym moim transferem będzie Luke Bacchio na lewą pomoc. No i zaczynamy od pierwszego meczu z Juventusem, który udaje się wygrać trzy do dwóch, a dzięki temu Juventusowi zabieram najlepszego ich zawodnika, czyli Locatelliego. No i zobaczmy, czy uda się po raz pierwszy przedostać do ćwierćfinału i wygrywamy jeden do zera, przez co za chwilę zagramy właśnie w ćwierćfinale. A tutaj zmierzymy się z Barceloną. Zobaczmy jeszcze, jak wyglądają pary ćwierćfinałowe i tutaj my gramy z Barceloną, Tottenham zagra z Newcastle, Arsenal z City, Liverpool z Olympique Marsylią. Jak możecie zobaczyć, zdecydowanie Ligę Mistrzów w tym sezonie przejmuje Premier League. No ale jeszcze przed tym kradniemy kolejnego zawodnika Juventusowi, którym tym razem będzie Openda. Openda wchodzi do mnie na ławkę rezerwowych i nie zostaje mi nic innego, jak rozegrać pierwszy mecz ćwierćfinałowy właśnie z Barceloną. I tutaj remisujemy po dwa. No i przed kolejnym meczem z Barceloną Kobel dostaje kontuzji i wygląda na to, że w kluczowym meczu będziemy musieli wpuścić Onanę. Mecz z Barceloną udaje się wygrać jedną bramką, co oznacza, że przechodzimy do półfinału, a tutaj trafiliśmy na Tottenham. Niestety coś mi się stało z nagraniem, ale pierwszy mecz półfinałowy przegrywamy jeden do zera i teraz przechodzimy do rewanżu. Sprawdźmy, czy uda się wygrać. No i ten mecz udaje się wygrać po dogrywce. Lautaro Martinez przepłaca to kontuzją, a nam udaje się przedostać do finału. I nie wiem, jak to się stało, ale w finale zagramy z Olimpikiem Marsylią. Przed tym jeszcze oczywiście mogę sobie wziąć kogoś z Tottenhamu, no i niech to będzie Kolo Muani, bo w sumie czemu nie. No i tak jak zawsze finał sobie obejrzymy. No i zaczynamy ten abstrakcyjny finał, w którym zmierzy się Termalica z Olimpikiem Marsylią. No i patrząc na nasz skład, po prostu musimy to wygrać. No i w końcu możemy zacząć ten mecz. Rodri, ajajaj, tutaj niestety piłka zostaje zatrzymana, ale Lautaro ją przejmuje i strzela. Mamy pierwszą bramkę w tym finale. No i zobaczcie na ten piekielnie mocny strzał. Kolejna ciekawa akcja, ale niestety tutaj zawodnicy Olimpiku Marsylia wybijają piłkę. Oj, tutaj Greenwood niedobrze przedostaje się w pole karne, ale na szczęście jest Bremer, który wyjaśnia nam całą sytuację. Bardzo fajnie wygląda współpraca właśnie Lautaro z Rodrim, a tym razem Rafinha do Haalanda i wydaje się, że tutaj musi paść bramka. W piętnastej minucie mamy już dwa do zera. No i takim też wynikiem zakończyła się pierwsza połowa, a do jej końca w sumie nic więcej się nie działo. Kolejne bardzo dobre wypuszczenie Martineza, no i tutaj Argentyńczyk nie mógł się pomylić, wygrywamy już trzy do zera. W końcu w pięćdziesiątej szóstej minucie doczekaliśmy się celnego strzału od rywala, ale bez problemu nasz bramkarz to obronił. Tutaj jeszcze mamy taki jeden ciekawy centrostrzał, który finalnie odbija się od poprzeczki i wylatuje poza boisko. A więcej się nie działo i to jest dosłownie ostatnie podanie tego meczu oraz całego tego odcinka. Po prawie dziesięciu sezonach wygrywamy w końcu Ligę Mistrzów Termalicą. No i jeśli takie odcinki Ci się podobają, to zachęcam do subskrybowania oraz sprawdzenia ostatniego, który wyświetla Ci się tutaj. A na dzisiaj to tyle i do zobaczenia.